Cześć, z tej strony SzAdeK.
FaBiaN.
Tak, i witamy Was w kolejnym odcinku z typowania walk, tym razem na Hype MMA 1 Powered by Fame, tak dokładnie. Jeżeli będziecie chcieli więcej takich właśnie luźnych odcineczków, zostawcie łapeczkę w górę oraz zostawcie subika tam na dole, żeby żaden z Was nie minął żadnego materiału. No i co, możemy przejść, FaBiaN, do pierwszej walki?
Tak, tak.
Okej, w takim razie pierwsza walka. Norbert One Norbi Krasnodębski kontra Oskar Blecki Lesiak.
Oskar Blecki?
Tak. One Norbi kontra Blecki.
Z TikToka?
Tak, to ten... No ten chłop, co się wszyscy śmieją z jego sutów, no nie?
A, że się skończył. Blecki? Dobra. No to Bleckiego, bo znam.
No. W ogóle niechcący przez galerię przesunąłem odcinek w ogóle, którego nie miałem wrzucać. <laughs> Ale niechcąco mi się wyświetlił. Także kto widział, to wpadka niestety. No co? No ja myślę, że One Norbi to wygra, nie? On... Znaczy jakby nie skreślam też Bleckiego, ale myślę, że... No, że to One Norbi wygra, nie? A ty?
Też tak myślę.
Okej. No to przejdźmy do drugiego pojedynku. Jakub Kuba trenuje Droździel kontra Krystian Krystianek Bartocha. Krystianek kontra Kuba trenuje.
Nie wiem tutaj kogo dać.
Ja ci powiem tak. Widziałem konferencję, ten Krystianek... Znaczy on się ogółem, on nie ma pseudonimu Krystianek, tu się pomylili, on ma Chrisu. Chrisu za bardzo na przymus, on wiesz, cały czas to tak go obrażał, tego Kubę. Więc takiego kozaka zgrywał, mi się to nie spodobało. No nie zrobił na mnie wrażenia, więc myślę, że tutaj wygra Kuba trenuje. A ty?
No okej, dobra, też tak mogę dać.
Okej. Jakub Bary Barczyk kontra Damian Kalbar Kalbarczyk.
Kurczę, no ciężko do obstawienia.
Powiem ci tak, ja myślę od razu z wejścia Bary to wygra, nie?
Nie wiem.
Bary tam pokaże swoje.
Okej, ty, to ja może też wyjdę.
Dobra, czyli też stawiasz na Barego, tak?
Mhm.
Okej, kolejna walka Mateusz Zakrzew Zakrzewskich kontra Albert Bercik Gambarian? Co? Znasz Kubę Posta? No znasz, no.
Halo?
Kubę Posta?
Tak.
Mhm.
Oglądałeś czasami filmy, gdzie występował ten dres?
Dres?
Tak.
A Albert?
No.
No.
No to ten właśnie Albert będzie się bił z Zakrzewem. Zakrzew kontra Albert Bercik Gambajran.
No to Albert.
Albert mówisz? Właśnie wszyscy skreślają Alberta, bo on w ogóle jest taki mocny kurs na Zakrzewa, bo Zakrzew jest od niego o głowę wyższy, no nie?
Mhm.
A Bercik jest no niski.
O, to już chyba widzę, ja już wiem, jaki pojedynek następny będzie.
No jaki...
Patryk Taxi Z, Z, R, T Malinowski versus Władysław Włodek Zijajew.
Tak, ale... Czyli ty stawiasz na Alberta, tak?
No tak, no ja go tam, wiesz, dopinguję.
No, ja też generalnie lubię Alberta, ale osobiście myślę, że ten Zakrzew wygra, bo on jest wyższy, ale też go nie skreślam, Alberta. Takie pół na pół, ale jakbym miał obstawić, to chyba na Zakrzewa. Zobaczymy. Dobra, Taxi Z, ZRT kontra Władek.
No to Taxi.
Też myślę Taxi, on Taxi to jest taki wariat na konferencji. Normalnie chłop rozwalił, pozamiatał. Także...
Ja go oglądałem, jak w Clasha grał, nie, więc...
A, no, także no nie, no Taxi to wygra, coś sądzę. Okej, kolejna walka, Adam Adix 6 Woźnicki versus Paweł Pawlo Szwed. Przypomnijmy, że Adam Woźnicki jest to oczywiście jakby tak, Adix to jest członek kamerzysty składu już, no już nie jest w składzie, ale był, występował. A, i też moje typy pojawią się dzisiaj na kanale Przemek, tam dokładniej powiem, a tutaj to tylko tak typujemy, no nie?
No.
Bo jak obiecałem, to będzie. Dobra, no to nie no, ja myślę, że Adix to wygra.
Też.
Nie skreślam Pawła, ale myślę, że Adam to wygra, bo no chłop...
No on w końcu trenował ich. Hejtera trenował.
Hejtera. No hejtera, no do walki z Olejnikiem. No myślę, że Adix to wygra. No i przejdźmy do super fightu. Marcin Rafonix Krasucki kontra Mariusz Hejter Słoński.
Myślę, że tu wygra Rafon.
No nie, no co mogę wam powiedzieć, no hejter tu nie ma szans żadnych. No, nie oszukujmy się, weźmy kondycję Rafona, kondycję hejtera. No, hejter, no wygrał z Olejnikiem, tak. Zabielski myślę, że też tam wygrał, ale no chłop jakby no nie ma szans tu z Rafonem, więc Rafonix. A ty też Rafon.
Eta.
No.
Także co, to była cała karta walk. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie takiego króciutkiego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Zostawcie łapeczkę w górę i suba tam na...
Na dole.
Tak, dokładnie. My się z wami żegnamy. Oczekujcie jutrzejszego odcinka z Brawl Stars. Też będzie na naszym wspólnym kanale. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!
Cześć.